Dzień dobry, Polska. Jestem Meru, to tatuś, to mamo. Dzień dobry, mamo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Hejka kochani, witam Was na kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj witam Was w bardzo gorący dzień. W Radomiu jest jakieś 32 stopnie. Temperatura taka, że ja wymiękam naprawdę. Ale czy mam na co narzekać, kiedy u Meru jest jakieś 48 stopni w Indiach? Zadzwonię do Meru i dowiemy się, jak on toleruje w ogóle taką temperaturę i czy w ogóle da się tolerować taką temperaturę, bo dla mnie, wiecie co, takie 25 stopni to jest naprawdę maksymalna temperatura, w której ja się czuję jeszcze dobrze, bo wszystko powyżej, chociaż 25 to i tak jest już dużo dla mnie, ale wszystko powyżej ja po prostu puchnę cała, na całym ciele puchnę, czuję się źle, czuję się zmęczona, cały dzień bym spała, już nie mówię nawet o tym, że się pocę i jest mi tak niekomfortowo, ale nie, to nie dla mnie, więc ja nie jestem tego typu osobą, która, wiecie, lubi wyjeżdżać w gorące kraje, żeby cały dzień leżeć na plaży i się opalać. To nie dla mnie. Dostałam od mojej cioci z ogrodu takie piękne kwiaty. Niestety temperatura też je dzisiaj pokonała i no opadają już. I chyba nic z nich już nie będzie, ale tak czy siak, jeśli wiecie, jak tego typu kwiaty się nazywają, to dajcie mi znać, bo może bym sobie coś takiego w moim ogródku też zasadziła, bo wygląda to pięknie. Czy ten Meru do nas wraca, czy nie, bo kochani, dostaję od Was mnóstwo komentarzy, że też za nim tęsknicie. My też, ja i cała rodzinka bardzo za nim tęsknimy i mam nadzieję, że już niedługo do nas wróci. I wiem, że wiecie, te filmiki z nim, z jego udziałem będą dużo fajniejsze, śmieszniejsze, bo on jednak jest tym takim pierwiastkiem komediowym tutaj, no. Nie ma co ukrywać, nie? Jeśli chodzi o radzenie sobie z upałami, to polecam Wam bardzo. Kupiłam taki wiatrak na Allegro. To jest prędkość numer 1. Widzicie po włosach. Numer 2. I numer 3. Polecam. Ale powiem Wam, że nic nie robi lepszej roboty niż ten stary wiatrak, który ma 100 tysięcy lat już. <laughs> Nie no, naprawdę jest bardzo, bardzo stary, ale jest taki mocny i wiecie co, taki daje chłodzik, że no nie trzeba mieć klimy w domu. Jakbyście byli ciekawi, to to jest firma tego wiatraka. Więc no, nie wiem, czy jeszcze taki można gdzieś dostać, ale naprawdę ma moc. Dzwonimy, dzwonimy, odbierze czy nie odbierze? No dawaj.
Hej, Beboś!
Dzień dobry!
Co tam?
Nic, co tam?
Hey, you looking so cute.
Dziękuję, dziękuję. You're looking beautiful as well. Piękne, bardzo piękne.
Oh, thank you, Beboś.
How's the weather in Poland? Gorąco?
Bardzo gorąco.
How much? How much gorąco?
32.
Jestem 5-0 gorąco.
5-0?
5-0.
Matko bosko.
No co tam?
So, I'm just curious. Are you coming back to Poland?
Nie, nie, dziękuję. Hey, I'm joking. I'm coming, I'm coming. I think I'll probably be coming maybe in a week's time. I know, I'm missing everyone as well, and I'm missing a lot of Polish food. I'm missing schabowe, I'm missing ogórki. I'm missing so much stuff. And śmietana.
<laughs> And you know, I promise to you that when you will come, schabowy will be waiting. Chleb.
And kanapka. At the airport, I want kanapka, please. Proszę.
Schabowy kanapka?
O tak, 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 tak. Schabowy kanapka.
Okay, baby, so pa!
Pu.
And I'll see you soon.
Smacznego.
<laughs> Kocham.
Buziaki.
Buziaki, pa pa.
Pa. Indyjska too much gorąco, too much. Jestem 5-0 degree. Tak. Matko, bardzo gorąco, bardzo. We have 3 aircons in all 3 rooms. They are on 24/7. The energy bill, jestem summers, is 5 times more than winters. Like, aircon has to be on literally every second of the day. Yeah, it's just crazy. <laughs> 5-0 degree. <laughs> Matko. My mother has renovated her living room. No, bardzo dobra. New painting. Good selection. Mamo, dobra selection. <laughs> It's very, very hot, but you know, with this heat in India, you have very good fruits. The best fruit is my favorite Indian mango. Indyjski mango bardzo dobra. Jestem słodka, bardzo fajna. Jestem mango, jestem papaya, watermelon, dragon fruit. <clears throat> Nie indyjski, I think this is from Indonesia, maybe, I don't know. And my favorite, lychee. This is so good. Oh, bardzo dobra. O matko. Bardzo fajna lychee, bardzo fajna.
Oh wow. Tatuś 24/7. TikTok, TikTok, TikTok. Dobry, dobry, dzień dobry!
Dzień dobry, Polska.
Dzień dobry, Polska.
Dzień dobry, Polska!
Dzień dobry, Polska.
Dzień dobry, Polska! Jestem Meru, to tatuś, to mamo. Dzień dobry, mamo.
Dzień dobry.
Dzień dobry. How are you feeling now, father?
I am better.
Better now?
Yes.
Yeah, he's feeling much better. I think we all are very happy to see him recover well now. What's the plan next now? Poland? You want to go to Poland to travel?
Yes, yes, yes. We'll go to Poland.
Yeah?
Yes.
What do you want to see in Poland?
Zakopane, Zakopane.
<laughs> We'll take you to Zakopane.
Yes.
There is a lot of places, very beautiful places. So now we are planning to, still he gets a little bit more, recovers more, and then we'll take him to Zakopane. You will like it there. And food is also very nice. You will like some Żurek soup, some soup, some meat, some cheese. This Polish cheese is also very famous there. So you'd like it, I'm sure.
Meat is mutton?
Mutton, yeah, only in mountains you will get mutton.
Jak sami widzieliście na filmiku od teściów, teść ma się już lepiej i bardzo nas to cieszy, bo trochę się martwiliśmy, że przez jego stan zdrowia nie będzie on w stanie podróżować, a co za tym idzie odwiedzić nas w naszym nowym domu, więc mamy nadzieję, że niedługo już będziemy mogli ich gościć u nas, wiecie, u nas w domu. Jak oczywiście się trochę sprężymy i wiecie, będziemy pracować więcej, aby ten dom szybko wykończyć, bo jednak trochę z tym schodzi, trochę dłużej niż chcieliśmy, ale dobra. Nie temat domu jest ważnym tematem dzisiaj, tylko właśnie stan zdrowia teścia i on czuje się już dużo lepiej, więc wszystko wygląda bardzo pozytywnie i mamy nadzieję, że niedługo nas odwiedzą. Skoro jesteśmy w temacie jedzenia, to pokażę Wam kolejny chleb, który upiekłam, też na zakwasie, ale tym razem jest to chleb na mące żytniej. Ta-da-dam! Chleb z żurawiną, z nasionami słonecznika i dodałam niedużo, dosłownie taką małą garstkę siemienia lnianego. No i wyszło pysznie, naprawdę pysznie. I nie wiem, który chleb jest lepszy. Czy ten na tej mące żytniej, czy na mące pszennej. Oczywiście smak chleba jest całkowicie inny, ale jeden i drugi chleb robiłam na zakwasie i muszę ten chleb też zawieźć do babci i na pewno jej będzie smakował. I ta żurawina, no ho!
Co prawda nie widać jej tutaj za dużo, więc następnym razem wydaje mi się, że dodam wszystkiego więcej. I moja mama, komentarz mojej mamy był taki: następnym razem możesz dać wszystkiego więcej, czyli więcej nasion słonecznika, więcej żurawiny, więcej siemienia lnianego, więcej czegokolwiek mamy. I takie te ziarna, no ja to lubię, naprawdę pycha, jak ta, wiecie, te ziarna tak chrupią i ta żurawina dodaje takiej słodyczy. No nie wiem, nie wiem, ja po prostu chyba zacznę pisać bajki o chlebie, bo stało się to moją <laughs> fascynacją. Ale żeby już Was nie zanudzać, żeby nie było, że za każdym razem gadam o chlebie, to koniec. Koniec tematu, zakrywam usta, nie gadamy już dzisiaj więcej o chlebie. Ale jest pyszny, więc róbcie sami chleb. No jest... Wracając do wysokiej temperatury, to powiem Wam szczerze, że najlepszą opcją na to, żeby się ochłodzić, to jest nic nie robienie. Po prostu siedzicie i się nie ruszacie. To jest też bardzo dobry patent, więc polecam. Ja też właśnie patrzę za okno, bo uwaga, uwaga, trochę się pochmurzyło i jak sprawdzałam pogodę, to prawdopodobnie będziemy mieć burzę. I ja jestem taką osobą, która uwielbia burzę. Moja mama na przykład bardzo boi się burzy i ponoć jak byłam mała, to ona chowała się w łazience, bo bardzo bała się właśnie tej burzy, a ja uwielbiam. Deszcz deszczem, ale dźwięk tej burzy, tych grzmotów, dźwięk tego deszczu, który, wiecie, taką melodię gra, jak dotyka posadzki czy trawnika. O, ja uwielbiam. Ja mogę siedzieć, patrzeć w okno i to jest takie relaksujące, że nic więcej mi do szczęścia nie potrzeba. Powoli się zbliża burza i już zaczyna kropić chyba. Od razu jest czym oddychać. Naprawdę. No, zaczyna padać. Powiem Wam, że od razu jest czym oddychać. O, ja uwielbiam, uwielbiam naprawdę deszcze. To jest takie ukojenie dla ciała i dla duszy, moim zdaniem. I ten zapach po deszczu. No niebo, naprawdę. Takim burzowym i deszczowym akcentem ja się z Wami już dzisiaj żegnam. No i co? I do zobaczenia niedługo. Miejmy tylko nadzieję, że już w większym bejbusiowym gronie. No, trzymajcie się. Pa, pa!